Wnętrza. Wraz z szefem kuchni stworzymy restaurację, której smak na pewno zapamiętasz. Stara Mleczarnia w Puchach. Gotowanie to nasza pasja, a organizacja to nasza specjalność. Zapraszamy od czerwca. Telefon 731 003 731.
Ostatnie dwa wyścigi. Maciej Janowski, Tobiasz Musielak, Wacław Milik i Piotr Pawlicki. 36-42 dla gości, którzy są bardzo blisko już w tej chwili awansu do fazy play-off. Z pewnością trzymają dzisiaj kciuki za Pogonię Leszno kibice z Grudziądza, no ale na razie tutaj nie mają powodu do zadowolenia, bo na razie Unia przegrywa ten pojedynek 36-42, ale jeszcze dwa wyścigi. Maciej Janowski, Tobiasz Musielak, Wacław Milik i Piotr Pawlicki. Już muszą podjeżdżać i za chwilę start do 14. wyścigu tego spotkania. Maciej Janowski zwycięża w tym 14. wyścigu. Cieszą się goście z Wrocławia.
3 punkty Maciej Janowski, 2 Piotr Pawlicki, 1 Wacław Milik, bez punktu Tobiasz Musielak, a czas tego biegu 62,12 sekundy. 62,12 sekundy.
A więc wszystko już jasne dzisiaj. Za 3 punkty zwyciężą goście z Wrocławia i oni będą myśleli w fazie play-off.
Nazywam się Piotr Adamowski i kocham speed.